Rośliny zadarniające to idealny wybór dla tych, którzy szukają efektu tu i teraz. Świetnie sprawdzą się zarówno na rabatach kwiatowych, jak i w zewnętrznych donicach. Będą tematem dzisiejszego filmu z cyklu Balkony i Tarasy. Zapraszam! Rośliny zadarniające to rośliny, które szybko rozrastają się wszerz, tworząc zwarte, niskie kobierce. Wiele z nich ma dodatkowe zalety. W zależności od gatunku mogą to być piękne liście, długie kwitnienie, odporność na suszę czy cień. Są nie tylko atrakcyjne wizualnie, ale też bardzo praktyczne. Tworzą naturalny dywan, który chroni glebę, zatrzymuje wilgoć i ogranicza rozwój chwastów. Można z nich stworzyć nową rabatę w ogrodzie lub dosadzić je na istniejącej już rabacie, która przestała być atrakcyjna, bo przykładowo wczesnowiosenne rośliny już przekwitły i pozostały wolne miejsca. Te miejsca można obsadzić właśnie roślinami zadarniającymi. A co więcej, wiele z nich świetnie sprawdza się także w donicach. Wtedy ich przewieszające się gęste formy pięknie tworzą lub uzupełniają balkonowe i tarasowe kompozycje. Dlatego do roślin zadarniających można zaliczyć wiele gatunków roślin ciepłolubnych, które częściej widujemy na balkonach i tarasach niż na ogrodowych rabatach i do których zaliczyć można na przykład lantanę. Jej bujny wzrost, odporność na suszę i efektowne kwitnienie sprawiają, że idealnie sprawdza się tam, gdzie chcemy szybko pokryć teren barwną, gęstą roślinnością. Lantana kwitnie niemal nieprzerwanie od późnej wiosny w naszym klimacie, aż do pierwszych przymrozków. Jej kwiaty przybierają intensywne kolory, od żółci przez pomarańcz, czerwień aż po róż i fiolet. Co ciekawe, kwiaty te mogą zmieniać barwę w trakcie kwitnienia. Nabywając roślinę jednej odmiany, na przykład Calippo Tutti Frutti lub Pink Passion, będziemy mieć kwiaty w różnych kolorach. To roślina idealna na nasłonecznione, suche stanowiska, gdzie inne gatunki mogą mieć problem z przetrwaniem. Lantana dobrze sobie radzi nawet w trudnych warunkach, wystarczy jej przepuszczalna gleba i odrobina troski na początku uprawy. Pięknie z nią na rabacie lub w donicy prezentować będzie się na przykład heliotrop. Może nie jest to roślina typowo zadarniająca, ale jej niebieskie kwiaty stanowią wspaniały akcent w kwiatowej kompozycji, bo stosunkowo niewiele jest niebieskich kwiatów. Ponadto kwiaty te wspaniale pachną. Można więc takim pachnącym akcentem, górującym nad typowymi roślinami zadarniającymi, uzupełnić nasadzenie. W donicach heliotrop może być najwyższym pionowym akcentem.
W takim nasadzeniu doskonale sprawdzą się też bidensy. Bidens, znany także jako uczep rózgowaty, to jeszcze nie do końca doceniana roślina, a tymczasem nie sprawia ona problemów w uprawie, rozrasta się w gęste, rozłożyste kępy, kocha słońce i przetrwa chwilowe przesuszenia. Charakteryzuje się delikatnymi, pierzastymi liśćmi i obfitym, długim kwitnieniem. Małe, żółte, pomarańczowe, brązowe czy czerwone kwiaty, w zależności od odmiany, pokrywają roślinę przez cały sezon. Rośliny te można też oczywiście sadzić w donicach i skrzynkach balkonowych, samodzielnie lub w kompozycjach z innymi gatunkami. Niezwykłą zadarniającą rośliną lub w przypadku kompozycji doniczkowych przewieszającą się przez pojemnik i doskonale prezentującą się w wiszących pojemnikach jest mekardonia. Jest ona jedną z mniej znanych, ale niezwykle ciekawych propozycji. To niska, intensywnie rozrastająca się roślina, która na rabacie może stworzyć zwarty, kwitnący dywan, na przykład w kolorze żółtym, jeżeli posadzimy odmianę Gold Dust ze złocistymi, drobnymi kwiatami w ogromnej ilości. To roślina światłolubna, doskonale znosi pełne nasłonecznienie, a przy tym dobrze rośnie nawet w trudnych warunkach. Na początku jej uprawy, po posadzeniu na rabacie lub w donicy, pamiętajmy o jej podlewaniu. Kolejną ciekawą propozycją jest lobularia, czyli smagliczka nadmorska. To kolejna niska, obficie kwitnąca roślina o drobnych kwiatach w kolorze białym, jak na przykład w odmianie Snow Princess, lub w kolorze różowym, jak w odmianie Stream Raspberry, a także występująca w kolorze jasnofioletowym lub ciemnofioletowym. Dodatkowo kwiaty te mają intensywny miodowy zapach, przyciągający pszczoły i motyle. Lobularia kwitnie nieustannie do pierwszych przymrozków. Jeżeli straci swój pokrój w nasadzeniach doniczkowych, bez obaw można ją przyciąć, nawet mocno. Po krótkim czasie zakwitnie na nowo i dodatkowo się rozkrzewi. Podobną rośliną do smagliczki nadmorskiej jest iberis, znany jako ubiorek. Również może mieć kwiaty białe lub różowe, również zebrane w baldachogrona i który również doskonale sprawdzi się zarówno posadzony w gruncie, jak i w balkonowych lub tarasowych donicach. A w balkonowych i tarasowych nasadzeniach bardzo popularne w ostatnich latach są supertunie Vista i Mini Vista. Cudownie prezentują się w większych lub mniejszych donicach, wypełniając je w błyskawicznym tempie kwiatami, które mogą być w kolorach różu, bieli i czerwieni, jeżeli chodzi o supertunię Vista, i w kolorach żółci, różu, bieli i fioletu, jeżeli chodzi o supertunię Mini Vista. Warto jednak pamiętać, że świetnie one sprawdzą się też na rabacie, jako rośliny zadarniające. Szybko się one rozrastają, tworząc kępy o średnicy sześćdziesięciu do osiemdziesięciu centymetrów z jednej sadzonki. Doskonale wypełniają przestrzeń. W miejscach dobrze nasłonecznionych tworzą bujne, kwitnące dywany. Wyglądają wtedy naprawdę widowiskowo.
Doskonale prezentują się też z roślinami ozdobnymi z liści, do których zaliczyć można na przykład ipomeę, czyli wilec ziemniaczany, słodki ziemniak. W donicach ma on pokrój przewieszający się, na rabatach sprawdzi się jako roślina zadarniająca. I nie zapominajmy o ziołach. Wiele z nich to również rośliny, które z powodzeniem mogą pełnić tę funkcję. Może być to na przykład tymianek, czyli macierzanka, lub oregano, czyli lebiodka. One będą nie tylko ślicznym zielonym akcentem na rabacie lub w donicy, ale także przydadzą się w kuchni do doprawiania dań. Rośliny zadarniające to cichy bohater ogrodu. Dzięki swojej wszechstronności znajdą miejsce i na rabacie, i w donicy. Są mało wymagające, należy dbać o ich podlewanie, tak samo jak w przypadku innych gatunków, i nawożenie, jeżeli chcemy, żeby szybko się rozrastały i bujnie kwitły. W tym celu można użyć na przykład krystalicznego nawozu rozpuszczalnego w wodzie do pelargonii i innych roślin kwitnących, który sprawdzi się w przypadku większości różnych kwitnących gatunków, czy też gatunków ozdobnych z kolorowych liści. W przypadku supertunii można sięgnąć po tego samego typu nawóz, ale do supertunii, surfinii i innych petunii, który ma tak zbilansowany skład, że jeszcze lepiej pobudza tę grupę roślin do wzrostu oraz zawiązywania pięknie wybarwionych kwiatów. Rośliny zadarniające sprawdzą się zarówno w ogrodach klasycznych, jak i nowoczesnych, w donicach większych, jak i mniejszych. Można z nich stworzyć niesamowite zestawienia kolorystyczne. Na rabatach zmieniają się w kwitnące dywany. Na balkonach i tarasach dadzą szybki efekt wypełnienia donic kolorowymi kwiatami lub kaskadą liści. Łączą w sobie intensywne kwitnienie, silny wzrost i łatwość pielęgnacji. Życzę bujnie ukwieconych ogrodów oraz balkonów i tarasów, między innymi przez rośliny zadarniające. I zapraszam na kolejne filmy z cyklu Balkony i Tarasy oraz do oglądania pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.